Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, dziś archiwalny czwartek, no i przyjrzymy się takiemu oto setowi, a jest to Wookiee Gunship 2015 rok. Okej, kanonierki się pojawiają dosyć często, na przykład ostatnio ta duża i droga korusańska, czy też w 2013 roku była kanonierka Republiki, ale musicie przyznać, ta tutaj ma bardzo ciekawe barwy i to się po prostu może podobać. Minifigurki też niczego sobie. Okej, ten Kanan Jarrus współcześnie jest do dorwania nawet w książeczce od wydawnictwa Amit, ale jeżeli chodzi o tego Wullffwarro, no to do dziś dzień jest to nie lada gratka. Także mamy innych dwóch Włochaczy ze strzelbą. 570 elementów, tyle tutaj mamy. Cena katalogowa te wiele lat temu to 300 zł bez grosza. Ja ten egzemplarz nabyłem w sklepie Klocki w Metrze. Jak wiecie, co jakiś czas organizujemy tam spotkania z widzami, no i zawsze coś tam wyhaczę z półki. Ogólnie nie pamiętam dokładnie ceny, ale ona była konkurencyjna względem tego, co mamy na Bricklinku. Jak widać, secik jest używany, ale coś Was tutaj za chwilę zaskoczy, bo niektóre torebki są w ogóle jeszcze nieotwarte. Okej, no to powiedziałem już chyba na wstępie wszystko, lećmy na stół. Tydzień temu był zestaw, co miał 20 lat, a dzisiaj taki oto dziesięciolatek. Zostawcie jakąś łapeczkę w górę, a ja tymczasem lecę. Coś mi się kojarzy, że ten secik wziąłem za 4 stówki. Tak jak mówiłem, na co nowego kupiłem na raz 3 sety, no i jakoś te ceny mi umknęły. Nieważne, co my tutaj mamy. Oczywiście jest ładownia, możemy tam zajrzeć pod pokład, no i wysuwane działo na takiej oto rampie. Okej, fajnie. Widzę też, że te tutaj super działa reklamują jako coś nowego, ależ to wszystko poszło. Rok 2015, powtarzam. Okej, wysypuję i tak jak wspominałem, mamy jeszcze oryginalne worki z klockami. Jeden zdaje się jest taki o, <laughs> chyba rodem z Ikea albo czegoś podobnego. No dobra, to jest niewielki problem. Ja tam się cieszę, że mogę właśnie w ramach archiwalnego czwartku takie rzeczy Wam popokazywać. Tutaj też niestandardowo zostały odlepione naklejki. Mam nadzieję, że to się będzie wszystko trzymać. Dzisiaj bez speedbuildu po prostu sobie siadam, no i to wszystko złożę. Myślę, że nie powinno mi to zająć dłużej niż 1,5 godziny. 5 worów z klockami, a jeszcze zerknijmy, co tam wtedy reklamowano. O, no były takie oto maszyny. To w ogóle było Star Wars Rebels. No i z tego co pamiętam, mieliśmy także fajną rozpiskę minifigurek, podobnie jak miało to miejsce w LEGO Hobbit albo LEGO Władca Pierścieni. Bardzo to doceniam. Dużo piaskowych elementów. O, nawet takie oto duże.
No i zobaczymy, czy ta kanonierka nam się spodoba, czy będzie taka sobie. Gabaryty dużo mniejsze niż w przypadku UCS-a, to jest pewne. Okej, lecę budować. Już jestem, a nie było mnie niecałą godzinę, czyli trochę przeszacowałem czas potrzebny na konstrukcję tego modelu. Nawiasem mówiąc, musiałem zamieścić króciusieńki fragment speedbuildu, bo jednak nie byłbym sobą. O, to jest to takie wyjmowane mobilne działko. W każdym razie, no model podoba mi się. Tutaj widzę tylko kilka drobnych minusów. W zabawie rzecz jasna łatwo odpadają te mniejsze działka laserowe, ale to naturalne, no bo to wisi na dwóch klipsach. Trzeba byłoby użyć większych elementów albo innych technik konstrukcyjnych, żeby to tak fest siedziało. Są jakieś prześwity tutaj przy kokpitach, no ale wiecie, to też nie będę się czepiał. Tam z tyłu można byłoby zasłonić te otwory na belce, można byłoby wygładzić ten bok nieco niżej, ale to są takie detale, niuanse. Podobają mi się te płozy, podoba mi się ta płetwa grzbietowa, którą dobrze odzwierciedlono względem tego, co widziałem na zdjęciach. No i co? Przyjrzyjmy się jeszcze temu wszystkiemu na obracarce. 31 cm długości, około 22 cm szerokości i 16 cm wysokości. No chyba że sobie te boki podniesiemy, to możecie policzyć 17. Oczywiście ta kanonierka jest dużo mniejsza, taka bardziej zwiadowcza względem tego, co było na wyposażeniu gwardzistów. Oj tak, no i tam był taki fajny hak, co by to wszystko podnieść. Tutaj niestety czegoś takiego nie ma, ale podobają mi się te obkleiny, takie powiedzmy tubylcze. No i co, może przejdźmy, żeby bliżej się temu przyjrzeć. Recenzja raczej nie powinna być długa, ale też zestaw jest atrakcyjny, jest taki akurat na te 300 zł katalogowo. Współcześnie to pewnie kosztowałby 4,5 stówy. Taką mam intuicję, co myślicie? O, z tej perspektywy bardzo dobrze widać charakterystyczne dla kanonierki kształty. Oczywiście było wiele typów tych maszyn, bardziej transportowe, przełamujące. Ta tutaj byłaby chyba zwiadowcza, choć z drugiej strony działa też nie byle jakie. No, zerknijmy do ładowni. Ta jest malutka, wmieszczono tam tylko jedną skrzynię i z tego co pamiętam, w środku mamy po prostu zapasową amunicję. Przydałaby się jeszcze jedna skrzyneczka albo jakieś trzymacze tutaj na ścianie, żeby wiecie, Upchnąć tam te wszystkie oldschoolowe strzelby albo niepotrzebne miecze świetlne, bo tutaj w tych kokpitach zbyt dużo miejsca nie ma. Okej, ładownia, wersja minimum, ale w sumie czego chcieć więcej. Obróćmy ten model, no bo tutaj mamy tą rampę i możemy tam wysunąć, o, takie oto działko. Jest to zbudowane na szynie, bardzo dobrze. No i jak widać, kolejny Wookiee tam się może skryć, czyli właściwie wszyscy oprócz jednego mogą być w jednym momencie na pokładzie, choć z drugiej strony tutaj też byśmy upchnęli jednego włochacza, ewentualnie w tej niewielkiej ładowni. No i tak jak mówiłem, podobają mi się te płozy. No, typowy model przeznaczony na planety pustynne, no i te wszystkie takie akcenty bardziej tubylcze. Widać, że to nie jest jakaś taka mocna, galaktyczna maszyna, tylko coś takiego customowego, trochę zbudowanego na złomowisku. Ach, <laughs> dajcie znać, czy tutaj nie błądzę, czy mam rację. No i można odpalić te bardzo potężne działa przy pomocy obracania, o, z tej strony. Nie wiem, czy to widzicie. Właściwie te groszki poleciały. Spróbuję pokazać to także z tej perspektywy, a potem je sobie wyzbieram. No cóż, <laughs> taka już robota recenzenta. Leci to wszystko fajnie, mimo upływu lat i jeszcze może zajrzyjmy do tych kokpitów. Tam mamy jakieś panele sterujące, ale one są dość głęboko ukryte i w sumie nie wiem, czy będziecie w stanie to dostrzec. No ale spróbujemy, bo staram się jak najlepiej to wszystko na recenzjach prezentować. Tutaj będzie łatwiej, <laughs> bo możemy tą szybkę sobie odpiąć. Natomiast jeżeli chodzi o stanowisko strzelca, no to gdzieś tam w tle coś widać. I to nawet jest fajny nadruk, taki niecodzienny, nieoczywisty. Nie no, powiem wam, jak najbardziej ta kanonierka może się podobać. Nie jest też taka przesadzona, olbrzymia, po prostu fajnie się nią bawić, ale tutaj widziałbym jednak jakiś taki element typu technik, co by to wszystko podtrzymać, bo zobaczcie, jednak swoje to waży i jakby te klocuchy zaczynają się odczepiać. Elementy silnika tutaj na górze, tak to widzę, no i spód zrobiony w sposób, powiedziałbym, prosty, zwyczajny, ale te płozy tutaj robią robotę. Generalnie rzecz biorąc, no ładownia mogłaby być większa, ale tak, no to nie mam tutaj zastrzeżeń. To jest po prostu zgrabna, przyjemna kanonierka. Ach, te kokpity, te tutaj szczeliny, nie każdemu to się spodoba, zresztą podobnie jak ten dziwny zderzak tutaj na dole. Jakoś to wszystko momentami może i wykończono prostymi klockami, ale też pamiętajcie, rok 2015, od tego czasu mamy wiele nowych elementów, nowych kształtów, a tutaj robili co mogli.
I wyszło to dobrze. Gdyby to w tym miejscu zrobić pod postacią nadruku, ależ byłoby wspaniale, ale tak dobrze nie jest. W ramach uniwersum Gwiezdnych Wojen każdy z nas ma swoje ulubione rasy. Ja mam trzy. Gungańczycy ze swoją dziwaczną, ale zaawansowaną technologią. Następnie te takie słodkie pluszaki zamieszkujące korony drzew i łoki. No i mamy tutaj również Wookiees, nieco większe, nieco bardziej włochate, no i niebezpieczne, takie sansquacze. Zerknijcie, mamy tutaj Wullffwarro, zdecydowanie najcenniejszy. Ciemne futro, trochę jak u Czubaki, jakaś ozdoba tutaj na ramieniu, wypada to świetnie. No i oczywiście wiecie, jak to zostało zrobione, przy pomocy takiej nakładki, więc głową nie pomachamy, ale ogólnie plusik, że mamy także nadrukowane nogi, jakaś stalowa kusza, no i jego podkomendni o jaśniejszym futrze. Fajnie, fajnie, no w jednym secie aż trzy takie postacie, nie będę narzekał, że to się powtarza, no bo to w końcu jedna rasa, a pewnie ich trochę świerzbiło, żeby zabrać jedną minifigurkę i wrzucić tylko trzy, ale na szczęście tego nie zrobiono. No i mamy także Kanana Jarrusa, mistrza Jedi. On przeżył rozkaz 66, a teraz jest dowódcą rebeliantów, średniej długości blaster, oprócz tego miecz świetlny, no i mamy tutaj elementy zbroi, takie oszczędne, nadrukowane spodnie i całkiem dobra fryzura. O, alternatywny grymas to uśmiech, ciekawa sprawa, żadne zacietrzewienie i tak to się prezentuje. Cztery minifigurki w takim zestawie jest naprawdę w porządku. Może tylko by się przydał jakiś antagonista, ale dobra, nie narzekajmy, akceptuję. A z takich smaczków dla pasjonatów warto się przyjrzeć temu łączeniu, bo ono jest niezwykle wytrzymałe, może nawet zbyt mocno chodzi, ale za to nic nam się tutaj po boku nie urwie. To akurat jeden z bardziej wytrzymałych elementów tego statku, mimo że jest ruchomy. Powiem Wam, że od dzisiaj to chyba moja ulubiona kanonierka. Rozmiar się zgadza, stosunek jakości do ceny też w porządku. Oczywiście mówimy o tym roku 2015, no i zerknijmy na klocuchy zapasowe. Podejrzanie dużo klocków typu technik mi zostało, tych takich czarnych pinów. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Jest także rękojeść miecza świetlnego. No cóż, ocena może być tylko jedna, 9 na 10, tak to widzę. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. No i w wolnej chwili, jeżeli jesteście z Warszawy i okolic, możecie wpadać do Klocki w metrze. To jest mój taki zaprzyjaźniony sklepik. Nie jest to film sponsorowany, ale mogę ich polecić, dlatego że po pierwsze lubię właścicieli, no i po drugie, jak widać, ten towar jest dobry. Hej, trzymajcie się!